Przed nami 210 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Zeynep prosi Bulenta, by podjął decyzję, gdzie ma mieszkać, a Alper osacza komplementami siostrę Kuzeya. Meli przywozi Rajipowi biżuterię, ale sytuacja szybko się komplikuje. Feraye wyciągnie Meli z kabały, w jaką się wpakowała? Sprawdźcie, co wydarzy się w 210 odcinku Ask ve Umut, Miłość i nadzieja, odcinek 210 w poniedziałek, 10 czerwca 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 210 odcinka, Miłość i nadzieja, co się wydarzy w 210 odcinku, Miłość i nadzieja. Sprawdź streszczenie TVP, Kawajden i Alper przechodzą do realizacji swojego planu. Siła zasypia po tym, jak nieświadomie zażyła środek nasenny. Młody mężczyzna ma się położyć obok niej, by świadkowie zajścia potwierdzili, że są parą. Jednak w ostatniej chwili Alper zmienia zdanie. Zanim zdobędzie Silę, chce jeszcze rozkochać w sobie Hulię, żeby dobrać się do fortuny Kuzeya. Rano zostawia pod drzwiami jej pokoju bukiet rumianków. Siostra prawnika jest oczarowana tym gestem. Dzwoni do Alpera, aby mu podziękować. Spotkajmy się, proponuje mężczyzna. Dobrze, za godzinę w parku, potwierdza Julia. Czy Alperowi uda się uwieść Hulię i wyłudzić od niej pieniądze? Nie zostawiłeś mnie samej w tym wielkim, nieprzyjemnym mieście. Przyjąłeś mnie jak ojciec. Nie mogę się od ciebie odwrócić, stwierdza Zeynep. Co to znaczy? Pyta córkę zaniepokojona Gonul. Wujek Bulent wiele dla mnie zrobił. Niech on podejmie tę decyzję. Jeśli pozwolisz, zamieszkam z mamą, oznajmia dziewczyna. Jaką decyzję podejmie Bulent i czy będzie chciał za wszelką cenę zatrzymać przy sobie córkę? Tymczasem Meli przyjeżdża na umówione spotkanie z Rajipem. Atmosfera między nimi jest napięta. Szantażysta odkrywa, że dziewczyna nie przyniosła mu oryginalnej biżuterii. Po co miałabym przynosić fałszywą biżuterię? Pyta zaskoczona. Sama odpowiedz, mówiąc to, Rajip rzuca się na nią. Dziewczynie udaje się wyzwolić od napastnika i przejść do kontrataku. Używa przeciwko niemu gazu pieprzowego, a oślepiony mężczyzna upada na podłogę. Rani się przy tym w głowę i traci przytomność. Meli jest przerażona obrotem sytuacji, ale w porę zjawia się Feraye. Kobieta zauważa rannego przestępcę. Jest wściekła na córkę, że zgodziła się z nim spotkać pomimo ostrzeżeń. Ile razy ci mówiłam, żebyś tego nie robiła? Jeśli raz poddasz się szantażyście, będzie chciał coraz więcej i więcej. Patrz, takie są konsekwencje. Wykrzykuje Feraye i wskazuje na nieprzytomnego Rajipa. Wszystko by się dziś skończyło, ale to są podróbki, stwierdza zapłakana Meli. Oczywiście, że podróbki. Straciłam do ciebie zaufanie, oznajmia matka, która przewidziała kroki dziewczyny.
W tym czasie do drzwi puka Ege. On także odkrył kryjówkę Rajipa. Zaskoczone kobiety nie wiedzą, jak zachować się wobec chłopaka. Czy Melis zdecyduje się wyznać narzeczonemu prawdę?